Witam serdecznie wszystkich na kanale Anna Fèe. Dzisiaj zapraszam na czytanie takie pomocowe, wskazówkowe. Może stoicie przed wyborem jednej z dwóch dróg, może macie do podjęcia jakąś decyzję i tutaj to czytanie mogłoby Was w jakiś sposób wesprzeć. Tak, postawimy sobie karty z takim rozkładem. Ja tylko przypominam, że na kanale są prognozy na czerwiec 2025 roku dla każdego znaku zodiaku. W tym miesiącu wygranym znakiem, pod prognozą którego było najwięcej polubień, była Panna i czytanie bonusowe dla Panny o temacie po co jestem tutaj na tym świecie. Takie czytanie dotyczące, powiedzmy sobie tak, duchowo karmy. Jest już też na kanale, można sobie obejrzeć. To jest czytanie wyboru z trzech grup, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to serdecznie zapraszam. Nie przeciągając, pamiętajcie tylko, że karta to nie jest wyrocznia, tak? I wszystko leży w Waszych rękach. A tutaj znajdziecie jedynie podpowiedzi, które mogą Wam pomóc, mogą Wam się przydać. Dobrze, zacznijmy sobie, więc jak w temacie Wasze decyzje. Dobrze, jakie jest tło tej sytuacji, przyczyna lub Wasze emocje? Arcykapłanka, koło fortuny. No tak, no, niemożność jakby pójścia dalej, nie? Właśnie, no, wy tej decyzji tutaj nie możecie podjąć. Zastanawiacie się, szukacie może jakiejś właśnie wiedzy, dodatkowych informacji, które Was tutaj wesprą w tym, tak, abyście mogli jakieś ograniczenia tutaj pokonać, tak, bo koło fortuny tutaj właśnie jest taką kartą, że w tej talii, że z czegoś tutaj, z jakiejś drogi trzeba by było zawrócić. Nie, stoimy i nie ma w ogóle przejścia. Więc może właśnie tutaj ta przyczyna, że tej decyzji nie można tutaj podjąć, tło tego wszystkiego jest właśnie takie szukanie informacji, coś też może z góry gdzieś utknęło, nie? Bo tak naprawdę w tym kole fortuny my tutaj jesteśmy skazani na kogoś, nie? Bo to nie jest nasza wina, że też coś tutaj utknęło. No, może i nasza wina, nie? Ale no, w tej karcie jakby pokazuje się, że tak nie do końca, nie? Że jakieś czynniki zewnętrzne się tutaj pojawiły i nie jesteśmy w stanie niestety ruszyć dalej z tym do przodu. Ta karta arcykapłanki właśnie, kobieta z wiedzą też, nie? Kobieta w ukryciu, no właśnie może te sprawy, które Was tutaj zatrzymują, są jeszcze przed Wami jakieś sytuacje ukryte, nie? Wy czegoś tutaj może nie wiecie, próbujecie się dowiadywać czegoś i ta sprawa jest właśnie zatrzymana. Dobrze. I teraz tak, mając dwie możliwości jakieś do wyboru, zobaczymy sobie, co będzie w takiej najbliższej przyszłości, nie? Jeśli wybierzesz tutaj pierwszą możliwość, Królowa Pentakli, co będzie tutaj, bo widzę, że nie widać, Królowa Pentakli, co będzie, jeśli wybierzesz pierwszą możliwość już w tak, powiedzmy, w trochę dalszej przyszłości? Diabeł, trójka kielichów. I co będzie, jeśli wybierzesz pierwszą możliwość w naprawdę takiej już dalszej przyszłości, nie? No, dla każdego tutaj ten czas jest jakby płynny, nie? Dla jednego najbliższa przyszłość to będzie tydzień, dwa, a dla innego tutaj najbliższa przyszłość to będą, nie wiem, następne godziny, nie? Więc jakby musicie sobie też ten czas tutaj stricte gdzieś tam pod siebie się tutaj z tym czasem umówić. No i dobra, jeśli wybierzesz pierwszą możliwość, to w najbliższej przyszłości czeka tutaj na Was jakaś ciężka praca. Pojawia mi się Królowa Pentakli, więc albo w najbliższej przyszłości właśnie z taką kobietą będziecie mieć tutaj do czynienia, albo to Wy możecie tutaj być w takiej energii, nie? Że będziecie mieli bardzo dużo pracy, z własnych rąk jakieś przychody, jeśli chodzi o uczucia, Najbliższa przyszłość właśnie szykuje się jako kobieta w stałym związku, kobieta, która tutaj ma dużo do zaoferowania, kobieta, która jest rozważna, tak, podejmuje decyzje tutaj stricte z przemyślenia, nie? Nie, to nie jest takie, to nie są takie decyzje podejmowane na szybko, na już, tylko dobrze przemyślane, bardzo kobieta pracowita, no i umiejąca się też zajmować rodziną, nie? Więc taka tutaj, taka najbliższa przyszłość by tutaj czekała. Właśnie możecie też mieć z taką kobietą w ogóle tutaj do czynienia, nie? Może ona tutaj będzie no taką osobą, która będzie Was kierować, będzie tutaj radzić w czymś, tak? Będzie podejmować decyzje, będzie tutaj osobą wspomagającą Was w jakiejś kwestii. No i troszeczkę dalsza przyszłość, jeśli wybierzecie tą pierwszą drogę, to będzie właśnie ten diabeł i trójka kielichów. No i jeżeli tutaj macie na przykład jakąś zagwozdkę, czy przyjąć jakiś projekt, nie? Czy przyjąć jakąś pracę, czy ofertę, no to w pracy to są dobre pieniądze, nie? Intratny interes. Diabeł pokazuje również pracę, z której będziemy mogli czerpać bardzo fajne zyski. Mimo że przy tej Królowej Pentakli jest to jakby dosyć ciężka praca, nie? I przy tej trójce kielichów z tym diabłem jakby będzie co świętować, nie? Bo trójka kielichów to jest świętowanie w takim najbliższym gronie. Nie? Tylko właśnie trzeba też uważać tutaj, bo ten diabeł mówi też o jakichś manipulacjach, nie do końca czystych zagrywkach, nie? Zwłaszcza, że w dalszej przyszłości pokazuje nam się ósemka kielichów i ta ósemka kielichów tutaj może wskazywać na to, że mimo wszystko, mimo tego, co tutaj przy tym diable możemy fajnego też osiągnąć, nie? Jakieś duże, duże finanse, to jakby będziemy zmuszeni czegoś poszukiwać jeszcze, nie? Zobaczmy sobie, czego będziemy poszukiwać.
Króla Mieczy. No i ten Król Mieczy pokazuje mi osobę, która zajmuje się prawem lub też jakiegoś specjalistę w swojej dziedzinie. Może to też być jakiś lekarz, nie? Ale najczęściej to jest jednak osoba taki jak prawnik, radca prawny, kogoś w sądownictwie, więc tak naprawdę ja bym tutaj uważała, nie? Uważała, widząc tego diabła, uważała, bo może się okazać, że jakaś sytuacja nam tutaj właśnie wygląda troszeczkę inaczej niż byśmy sobie to wymarzyli, byśmy sobie tego wyczekiwali, nie? Że to cieszenie się jakby z tego, co tutaj, z tej propozycji, z przyjęcia czegoś, jakby może wskazywać na to, że jednak będą tutaj jakieś straty, nie? I będziemy musieli później poszukiwać pomocy jakiegoś specjalisty w tej dziedzinie. No, w miłości, jeśli chodzi o kartę diabła, to jest romans, nie? Jakaś osoba tutaj do romansu, ale która nas tutaj, no jakby tak powiedzieć brzydko, troszeczkę więzi w tym wszystkim, nie? To też jest taki pies ogrodnika, który sam może nie weźmie i drugiemu nie da, nie? Ale i z taką osobą możemy spędzać czas, możemy się dobrze bawić, a koniec końców tutaj będziemy zmuszeni pójść dalej i poszukiwać czegoś innego zupełnie, nie? Też może być tutaj właśnie, ktoś się może tutaj cieszyć, że was tutaj okręcił wokół palca, nie? Zmanipulował. Nie? Więc no, pojawia mi się tutaj ten król mieczy na końcu. I mówię, przy tej ósemce kielichów i przy tym diable ja bym tutaj bardzo mocno uważała, nie? Wybierając pierwszą tutaj drogę, może jakiejś współpracy i tak dalej, bardzo bym tutaj uważała, jeśli już chcecie podejmować jakąś decyzję właśnie przy tej kapłance, wszystkiego się dowiedzcie, nie? Nie zostawiajcie sprawy w taki sposób, że będzie coś przed wami tutaj ukrywane. Wszystko załatwiajcie na piśmie. Doszukujcie się drobnych druczków, kruczków i tak dalej, nie? Zabezpieczcie się maksymalnie, jeśli to tylko jest możliwe. Nic na gębę, żadne obiecanki i tak dalej. Wszystko, żeby to było prawnie uregulowane, nie? Mówię, ten król mieczy tutaj też jest prawem, więc jakby uregulujcie wszystko na papierze. Chcecie, nie wiem, komuś pieniądze pożyczyć, uregulujcie to w taki sposób, żeby można było to później te pieniądze jak najbardziej prawnie odzyskać, nie? Bo tu też może się pojawić jakieś oszustwo przy tym diable, nie? Więc jakby wszystko może notarialnie załatwiać z maksymalnym zabezpieczeniem siebie, nie? Właśnie ta królowa Pentakli, ona tutaj jest taką osobą, która no, z jednej strony tak ciężko pracuje, nie? Ale z drugiej strony bardzo dba o swoje zasoby, nie? Więc dbajcie o swoje zasoby. Idziecie do pracy, pamiętajcie, żeby zawsze tę umowę podpisywać, nie? Żebyście nie zostali wykiwani. Jeśli chcecie z kimś wejść w związek, niech to będzie od razu powiedziane, co w tym związku, jakie są oczekiwania w tym związku, nie? Niech to będzie od razu powiedziane, a nie później się okaże, że zostaniecie w jakiś sposób oszukani. No bardzo tutaj należy uważać przy tej pierwszej drodze. Dobrze, a co będzie, jeśli wybierzecie drugą możliwość? As buław, król kielichów, głupiec. I tak, taka najbliższa przyszłość, jeśli wybierzecie drugą możliwość, no tu się pojawiają nowe szanse, pole do nowych działań. To jest coś, co tutaj otrzymujecie i możecie zacząć nad tym pracować, możecie z tego korzystać. Wprawdzie to są właśnie początki, nie? Tak jak tutaj był ten diabeł i jakby tutaj są obiecywane w tym diable też jakieś ogólne, takie bardzo wysokie zyski, nie? To tutaj w tym asie buław jest pokazane, że wprawdzie to jest dopiero początek i nie ma co oczekiwać Bóg wie jakichś wielkich pieniędzy, ale jakby to jest pewne, nie? To jest dla Was pewne w tej chwili, że Wy to na pewno tutaj otrzymacie, nie? Aniżeli tutaj ufać gdzieś tam w ciemno, nie? Inwestować jakieś ogromne pieniądze w coś, co może być objęte bardzo dużym ryzykiem, nie? Tutaj właśnie przy tym asie buław to jakiś zysk tutaj jest pewny, nie? Tu są możliwości, które obiecują pracę w dalszej przyszłości, nie? I pojawia nam się tutaj też ten król kielichów i ten król kielichów to jest właśnie taka osoba, Ciepła, dla osób, które poszukują związku, osoba ciepła, osoba emocjonalna, osoba empatyczna, z którą można porozmawiać, z której można się zwierzyć, osoba, gdzie możecie być pewni, że będzie się tutaj opiekowała, nie? Czy to wami, czy to waszym projektem, będzie wam tutaj pomagała. To może też być jakiś terapeuta, może jakiś mediator, może osoba takiego w ogóle zaufania społecznego, nie? No i ta osoba jakby przy tej drugiej możliwości się tutaj pojawia. I przy tym asie buław jakby w tej dalszej przyszłości może to wskazywać na to, że będzie pole do rozwijania się też, nie? Do rozwijania tego swojego pomysłu, do pchnięcia tego naprzód i tutaj osoba taka pomocna się dla Was znajdzie, nie? Wprawdzie, mówię, zyski na tą chwilę będą jakby małe, ale pewne, nie? To jest taka dłuższa droga, ale z przyszłością, nie? No i pojawił nam się właśnie tutaj w tej już naprawdę takiej dalszej przyszłości, przy tej drugiej możliwości, pojawił nam się głupiec i pojawił nam się rydwan. A to jest naprawdę bardzo dobra prognoza, nie? Bo tak jak tutaj w tej pierwszej możliwości na końcu się okazuje, że musimy czegoś szukać, że musimy szukać pomocy, musimy szukać czyjegoś wsparcia, bo na przykład zostaliśmy oszukani, tak? To tutaj w tej drugiej możliwości jest bardzo dobra prognoza, jest nowy początek, świeże spojrzenie i z tego nowego początku, z tego głupca od razu tutaj przechodzimy na ten rydwan, nie? Czyli jakby ta sprawa nabiera bardzo szybkiego, nabiera jakby szybkości, nie? Ona się zaczyna najpierw powoli przy tym asie buław, ale później nabiera takiego rozpędu, nie? Że to idzie po prostu, to ta sprawa żre tutaj, nie? Że tak powiem brzydko. I cały czas się rozwija, nie? Tutaj pojawia nam się właśnie ta osoba zaangażowana w ten proces, ten król kielichów, nie? I dlatego tu tutaj w przyszłości obiecuję Wam tutaj Duże perspektywy, nie? Do rozwoju waszych planów, waszych możliwości. Dobrze, ja myślę, że to wszystko w tym czytaniu. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj i widzimy się już niedługo na prognozach miesięcznych na lipiec dla wszystkich znaków zodiaku. Trzymajcie się i życzę Wam wszystkiego najlepszego.